Tak.
Kurwa, jeszcze się rozbiega zaraz. Gaz! Zamykaj dolot powietrza!
No i siemaneczko dzisiejszego dnia. Dzisiejszego dnia wyrzucamy tę chłodniczkę E G R-u yy, i czyścimy dolot tak samo i klapę. Także co, bierzemy się. Wywalamy tą ekologię. Ile już będzie mniej?
Tato,
No co tam, synu?
zrobisz mi popcorn?
Ojejku, teraz? Coś robię teraz w danym momencie, synek.
Nagrywasz czy nie?
Nagrywam. Dobra, zalaliśmy to takim nitrem i odczekujemy troszkę, niech to się weżre. Przy okazji sobie klapę może poczyścimy. Dobra, słuchajcie, ja się przeniosłem do garażu, bo na dworze było strasznie zimno, strasznie się zrobiło zimno w momencie, a ja tu po prostu czekam, aż sobie po prostu chemia zareaguje. Już tam widać powoli, powoli, że tam się przejaśnia. E, troszkę tutaj podłubałem, no ale co, wsadziłem szmatę taką nasączoną, żeby i z góry też tam troszkę brała. Niech sobie bierze. A my co, mamy tu jeszcze kupę roboty w sumie. No, nawet w sumie nie wiem, od czego się zabrać. Teraz tak się przyjrzałem na ten lakier w sumie na tym samochodzie. Masakra. Patrzcie, jak ktoś ładną zapraweczkę zrobił. Taką tasiemka. Proszę, następna. No po prostu masakra. To w ogóle jakieś, nie wiem, piłki.
No jest masakra, trzeba to będzie poprawić tyle, co będziemy mogli. Bo tak jak już mówiłem, <clears throat> ten samochód będziemy robić najtańszym kosztem jak się da. Dlatego są pozamawiane jakieś najtańsze filtry, po piętnaście złotych załóżmy za filtr, czy po dziesięć. Ale też tak, żeby było dobrze, dlatego też turbo. Chciałem, żeby było dobrze zrobione. No bo postaramy się tą Skodzinkę podkręcić ile się da. Znaczy, ile się da z rzeczy, które po prostu na niej są. Jeśli dalej po prostu etapami będziemy szli i coś dalej robili, czyli nie wiem, coś będziemy robić z wtryskami, czy wtryski się przypchają, to wtedy będziemy wkładać lepsze wtryski, czyli nie wiem, z Ariela. Jak nie z Ariela, to jeszcze tam jakieś są z yy, drugiego silnika. No, ktoś, kto na pewno się zna dobrze na jeden dziewięć T D I i zna, co tu można włożyć, to już by pewnie tam mi zaraz napisał, czy powiedział. No ale pewnie też wałek yy, trzeba będzie pozmieniać i w ogóle. Ale mówię, to są rzeczy późniejsze. Ten samochód na razie ma ożyć, ma chodzić, bo tak jak na razie chodził, no to mówię, było przeładowanie. Ta geometria to była masakra w tamtym turbo. Mm, dlatego dobrze, że mam drugie turbo. Eee, pewnie to drugie będzie pchane, bo tamto turbo może być od silnika sto pięćdziesiąt. W sensie od sto pięćdziesiątki tamto turbo może być. Więc ono już samo w sobie będzie mocniejsze. A jeszcze jakby jemu zrobić hybrydę czy coś, no mówię, na razie oddałem to do takiego znajomego turbiarza. Mam nadzieję, że się tym dobrze zajmie. Powie mi co i jak, jaki tam można wnętrze bebechy wsadzić, żeby to w miarę ciągnęło. Yy, no i co, no nie przedłużając, bierzemy się po kolei, robimy, o, może sobie wymienimy filtry, może ściągniemy siedzenia i, sp-, i spróbujemy sobie zamontować od Vectry B. No po prostu tamte mi się bardziej podobają. Yy, już z takich głupot to już wam, już wam coś pokażę, już wam coś, już coś, już coś zrobię, co mnie denerwuje. Co mnie denerwuje w tym samochodzie? Radio, które i tak nie działa. Już to wypierdolę. Kurde. Znaczy ono tak działa, nie działa. Kurwa, zaspawała się ta kostka, czy jak? O, poszło. Poszło.
Tak zajebiście mi gościu w chuja zrobił, bo w tej Skodzie było jakiś Sony czy coś tam, coś tam, bo był pilot do niego i w ogóle. No ale z tym na sztukę włożonym radiem od handlarza to można zrobić tylko tak. Dziękuję. Więc co? Radio już mamy zdemontowane. Yy, też postaramy się to jakoś tanio załatwić, w sensie mam dobre radio, które bardzo długo wisiało na garażu. Teraz no na razie z niego bardzo dużo już nie korzystam i nie wiem, czy będę korzystał. Yy, z jednej strony to tak. Wyciągnąłbym z Wekterki radio. Ale mówię, z Wekterki jeszcze może być projekt. To wszystko w sumie zależy od Was, bo finalnie zrobimy ankietę. Kto co proponuje zrobić z Vectrą? Jeśli proponujecie oddać ją na złom, oddajemy ją na złom. Jeśli większość głosów będzie, że na przykład, nie wiem, staramy się ją stawiać na nogi na tym silniku, który jest, a każdy powinien, który mnie zna, znać potencjał tego silnika i jak to jeździło, bo jak na jeden osiem, to naprawdę nie mam do niego żadnych zastrzeżeń. Ale jeśli ktoś na przykład, będą komentarze, czy właśnie głosowanie przeważy, że na przykład robimy swapa. Nie wiem, może Omega dwa i pół, dwa przecinek sześć litra, czyli tak jakby zrobimy fałszywkę i pięćset, czyli z fałką pod maską. Ale jeśli nie włożymy tam dwa i pół Oplowskiego, no to na przykład, tak jak już chyba się wypowiadałem, chociaż nie pamiętam, włożymy dwa i pół litra B M W diesel z E sześćdziesiąt, założymy jej saneczki od Omegi, zrobimy tylny napęd. No i już taka całkowicie cie-, taka ciekawa będzie jej historia. Zrobimy jej glebę, założymy M T S-y. No po prostu pomysłów na nią mam kupę. Kupę na nią filmików, odcinków i w ogóle. Ale jak na razie co? Lecimy sobie ze Skodzinką. A o tamtych tematach jeszcze będę wspominał i myślę, że właśnie będą ankiety wyrzucane gdzieś, może na Instagrama. Zobaczymy, jak to wyjdzie i po prostu większość głosów jak będzie wygrywało, tak będziemy starać się ciągnąć ten projekt. Zobaczymy, co z tego wyjdzie po głosach, po, po tym wszystkim, także na razie bierzemy się do roboty w Skodzie i lecimy z tematem. Także miłego oglądania. To co, wykręcimy sobie z tego filterek, od razu wymienimy. W ogóle zobaczymy, w jakim on stanie był.
I jak bardzo zapuszczony. Uwaga. Kurwa,
O kurwa!
o. Kurwa, o. Ja pierdzielę. No zajebiście zapuszczony był. To sobie wytrzepiemy. Śrubka? A, śrubka z tego, dobra. O proszę, da się to wyciągnąć. Tak zajebiście. I już będzie filterek zmieniony. Jak mówicie, zostawić to? To nie blokuje mocy? To chyba blokuje trochę mocy. To jest niemożliwe. Po co to jest? Po co to jest? To jest kurwa dławik jak w Vectrze? Zaraz, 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 zaraz. No tak. Czy nie? Ja to wywalam. Ja tego nie zakładam. To wyrzucam. Kto się zna, niech napisze, czy to jest aż tak potrzebne, ale moim zdaniem to jest dławik. Pierdolę te dławiki. I nowiuśki z Vertaila wjeżdża. Filtrzyk. Zobaczymy, czy będzie pasował. O, różóweczkę. Różowa gumeczka, elegancko. Patrzcie, czyściutki, śliczniutki. Kurde, tak powinien filtrzyk wyglądać. I psztyk, bez żadnego, kurde, tam jakiejś głupiej ścianki. Ja ją zostawię. Kto mi uzasadni, do czego to służy i po co to jest i czy to jakoś wpływa, to włożymy. Jak wpływa pozytywnie. Jak wpływa negatywnie, to tego nie wkładamy. Elegancko, filtrzyk zmieniony. Cyk, puch. Kurde, jak ja lubię takie samochodziki jak ta Skoda. Tanie, proste w obsłudze. No zajebiście. Czego chcieć więcej? I tak naprawdę dwadzieścia sekund i filtr zmieniony. Dobra, okej, filtr powietrza mamy za sobą. Widzieliście, jaki jest czarny, brudny. Po prostu ten samochód to miał jeździć. Od samego początku miał jeździć, nikt nic nie zmieniał. <sighs> Ludzie, kurwa, wymieniajcie filtry. A teraz co? Szukamy pyłkowego. I lecimy z pyłkowym. Poza tym ostatnio już po ostatnich jazdach yy...
Spuściłem z niego dwie litry czy trzy litry płynu chłodniczego. A w środku, w samochodzie, może szyby nie parują, ale coś śmierdzi moim zdaniem glikolem, więc pewnie będziemy darli nagrzewnicę. Ale to się jeszcze okaże, bo może też z braku płynu, może gdzieś ten płyn po prostu na silniku kapał, mi to tak śmierdziało w środku, bo dlatego, że nie widziałem na szybach, żeby zaraz szyby były, bo kurczę, najczęściej jak jest nagrzewnica walnięta, to szyby zaraz się robią tłuste czy coś, no ale mówię, nie mogę oceniać, póki tego nie zobaczyłem dokładnie. Także jak wymienimy tylko turbo, e, zalejemy płynu, zobaczymy, co się w środku będzie działo i czy nadal będzie śmierdziało i czy będzie ubywał płyn. Jak będzie ubywał płyn, to wtedy się za to zabierzemy i będziemy patrzeć dalej. A na razie lecimy z tematem wymiany filtra jakiego? Pyłkowego. <laughs> Lecimy. Tu chyba jest filtr, z tego co mi się wydaje. Może pewien nie jestem. To co to jest? To są zaślepki? Tylko do tego, a to jak to się wyrywa? Kurwa, tak mi się wydaje, że to chyba był filtr w Skodach. Czy nie? Czy ja nie, to niepotrzebnie ściągam? Dobra, jest tolerancja. No tak, tu jest. Musimy się tutaj dostać. No więc co? No pewnie sto procent. Tylko co, tu mam to ściągnąć? Czy to jest tylko zaślepka, jakby wycieraczki miały być z tej strony? To tak wygląda, jak to zaślepka. Jakby to była zaślepka, tylko... Żyj pan. Kurwa mać. Kurwa mać. Dobra. Jest. I teraz co? Równo. Jest coś, czy to jest tylko zaślepka? Zaślepka. Jak to się ściąga? Musi być jakiś myk na ściągnięcie tego. Do góry czy do dołu? No, co jest?
Tak nie wymienisz pan? No, przydałoby się to wyciągnąć. No kurwa mać. Nie idzie. Tak nie idzie, tak nie idzie. Kurwa, klej skleili, czy ja? Idzie. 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 Potem będę żałował, że to ściągałem. Poszło. Kierdrys, elegancko. O Boże. Co to jest? O Boże, przecież to wszystko będzie gniło. Nie no, majster, pierdzielisz. Jakby miało gnić, to już by gniło do tej pory. Po co to wyrzucać? Co ty robisz w ogóle? Po co ty tam łapę wpchasz? Jakieś igły, nie igły. O, wyciągamy to sobie. Tu coś w odpływie nie ma. No pewnie, że jest gówna, nie wiadomo czego. Ach, nie wyciągnę. Po co myć samochody? Po co je czyścić? Przecież to jest normalna rzecz, że się zabrudzą. Prawda? Kurde, taki mechanizm od szyb, znaczy od wycieraczek chyba kiedyś w Holandii demontowałem. Coś mi się kojarzy, taki, taki samochód podobny albo, albo coś w tym stylu. No nie wiem. Ale tak kojarzę, że już kiedyś takie wycieraczki demontowałem. W sumie to tyle samochodów, co już przeszło przez ręce. No, powyciągajmy jeszcze trochę tego syfu, pobawmy się. Pomęczmy. Stałby na dworze, to by jeszcze człowiek przepłukał to. No tak. To na razie musi zostać. Dobra, wyciągamy ten filtr. Co za gówniane rękawiczki, kurwa. Do jakiejkolwiek rzeczy i się drą. Takie miały być zajebiste. O chuju. Zajebiste, kurwa.
Opsa. I kurde. W zimie to na pewno by nie parowało. Hmm. Zajebista wentylacja w samochodzie. Do wywalenia. Listki cyk, pyk. Cyk. Jeszcze tutaj kawałek listka. I oczywiście, że najtańszy jaki tylko był. Bo po co mi droższy w tym samochodzie? Nawet nie ma stron oznaczonych. A może są? Nie ma. Tam było. W filtronie było. Którą stroną? No to nie ma. Mniejsza z tym. Napisami do góry. Będzie git. Cyk, fuch. Teraz taka osłoneczka. Przytrzyjmy ją sobie. Już nie będę taki brudny i wkładał. Dobra. Może pierwsze w to to włożyć ten filtr. Nie, no może jakoś wejdzie. Zaraz zobaczymy. Nie. Mam rację. Trzeba pierwsze wziąć filtr do ręki. Wsadzić go sobie tutaj. Aha, i tutaj wchodzi w ten sposób. Dobra, czaję. Czaję. Cyk, fuch. Kurde, jaki to dobry samochód jest. Pierdolę, chyba z żadnego nie będę tak zadowolony ze Skodziny. Nie no, z Opla byłem w chuj zadowolony. Ale nie był jeden dziewięć. Aha. O, ja od jakiegoś czasu polubiłem diesle. W sumie to nie wiem czemu. Może głupota. Którzy lubią benzynę. Ja wolę dieselki. No co tam się dzieje? Czego tam nie chce wejść? Wejdź, kurwa, pan. Wkładaj pan. Kurwa, wejdź.
I siedzi. Jest nowiutki filterek, jest nowiutki filterek. Dobra, to sobie kiedy indziej przepłuczemy. Zrobimy jeszcze taki odcinek, ale filtr wymieniony, wymieniony. Tu coś jest, no pewnie, że jest jakiś gówno. O, już jest zabrane. A tu coś jest, no pewnie, że jest. Syf jak chuj. Bo może to przeszkadzać w zapięciu tego plasticzku. Znając życie, to zawsze ciężko wchodzi. Zawsze. Nie było, żeby to jakoś fajnie wchodziło. Z tego co kojarzę. Troszkę zniszczone jest, ale to nic. Przydałby się smar w silikonie, ale już go chyba nie mam. No nie mam, no. Jest! Jeszcze się udało. Kurwa, już się nam naśmieciło, tak? No nic, to i tak to będziemy musieli czyścić. Jakbym wiedział, to od razu nie zmieniałbym teraz, tylko poza garażem. Ale dobra, chcieliśmy coś podciągnąć do przodu, to będzie. Przewodzik. Przewodzik. Nie ma to jakiegoś swojego miejsca. Koleżał? Serio? Nie, tu ma. Tu ma zapinkę. Co on to w chuja leci? Tu też jest zapinka. O, i tu też powinna być pewnie zapinka. No. Pewnie, że jest. Wszystko jest. Trzeba ogarniać temat. Dobra. Jednak kabel się tu. Tu jest, tu jest. Teraz to trzeba jakoś wstrząsnąć. O właśnie. I już jest elegancko. Uszczeleczka. No i mamy wymieniony.